No do wody. Do wody, do wody.
Nie.
A co nie, do wody, zrzucę cię do wody.
Nie.
Co to za jojczenie? Do wody proszę w tej chwili. A właśnie, że tak.
Nie. To bądź sobie.
Co, będziesz się kąpał, Lucyferze?
Ja będę ubrał cię.
Co będziesz?
Będę ubrać cię.
O, zobacz morze. Jakie ładne. Mewa, fruwa. O, o, zaraz będziesz miał mokre buty, coś czuję. Co?